Kolejny gołąb, niebieski samczyk o numerze dwadzieścia trzy pięćdziesiąt pięć. Wywodzi się z gołębi od Ariana Hendricksa i jest to e, prawnuk, moment, jest to wnuk, prawnuk Porsche dziewięćset jedenaście z tej strony, natomiast z drugiej strony, od strony matki, samiczka, która wywodzi się z gołębia, e, matka tego gołębia wywodzi się z gołębia e, Dakara od kolegi Handerka, nabyta e, od kolegi Wieśka Tokarczyka. Także tutaj mamy akurat parowanie linia Dakara i Golden Prince. Bardzo fajny samiec, również mocne plecy, jak widać. Skrzydło jest takie jak gołąb, długi mostek, bardzo dobrze związany, bardzo ładnie się prezentuje. Dziękuję bardzo.